Dobra, to są najlepsze produkty, które zawsze kupuję w Auchan. E, ponieważ nie mam e, takiego wyboru w Biedronce ani w Lidlu. Uwaga, e, to jest mój koszyczek. No i tak, ser piórko, ketchup z mniejszą zawartością kalorii. E, tu już mam akurat płatki owsiane. Też fajną opcją jest taki e, spray, taki tłuszcz. Akurat ja mam oliwkę z oliwek, która jest w sprayu. Też wziąłem sobie taki majonez, który ma mniejszą zawartość kalorii, tłuszczu. Eee, no tak, co jeszcze tutaj mamy? Akurat bardzo lubię takie płatki, które mają dużą zawartość błonnika. Jest to fajne w dodatku, jest to fajne właśnie jak robimy jakiś pudding i dodajemy właśnie takie płatki zamiast takich z cukrem. No i kolejną propozycją moje chyba ulubione poduszki owsiane. Bardzo fajna opcja. No i też kolejną opcja, opcję, którą zazwyczaj za-, y, wybieram, są te kolejne płatki, które zawierają więcej tego błonnika. Bardzo polecam i obserwuj mnie.